Chwała Bogu, bracia i siostry. Nie wiem jak w waszych, ale w moim sercu jest wielka radość. A może powiem inaczej. Są trzy powody radości. Jest to szczególne, kiedy Pan Bóg daje przeżywać swoją łaskę, swoje błogosławieństwo. Tym bardziej w takim dniu jak dzień wczorajszy, tym bardziej w takim dniu jak dzień dzisiejszy. Po pierwsze, niezmiernie się cieszę i raduję, kochani, że z łaski Bożej jest mi być na tym miejscu. Amen. Myślę, że każdy z nas pragnie, tęskni, dąży do tego błogosławieństwa być w domu Bożym. Po drugie, raduję się, cieszę z tego niezmiernie również, że Pan Bóg przyłożył jeszcze dzień, jeden dzień do mego życia, w życiu moim. Jest to też również łaska Boża dla każdego człowieka, że te dni jeszcze się przedłużają, że czas łaski dla mnie i dla ciebie jeszcze trwa. Zbawiony, niezbawiony, słyszałeś, nie słyszałeś dobrą nowinę. Pan Bóg dzisiaj daje ten dzień, abyś był świadomy, że jest ktoś, kto ciebie kocha i że jest ktoś, kto ciebie błogosławi, że jest ktoś, kto za ciebie umarł. To jest nikt inny jak tylko Jezus Chrystus. Kochani, i trzeci powód, to jest powód radości kaznodziejskiej. Myślę, że bracia, którzy stają na to miejsce, przeżywają, pragną, oczekują, dążą, zmierzają w tym kierunku, aby to przeżywać. I wiecie, kochani, radość kaznodziei to nie tylko kiedy wyjdzie efekt tego, co Pan Bóg daje, kiedy napełnia Jego usta, kiedy Jego słowa wypowiadają rzeczy, które pochodzą od Ducha Świętego. Ale radość kaznodziejska jest również zawarta w tym, że w ten czas, w dniu wczorajszym, w dniu dzisiejszym, i dałby Bóg, aby jak najczęściej imię Jezusa Chrystusa było co? Zwiastowane i uwielbione. To jest naprawdę błogość, kiedy nie mówisz o nikim innym, jak tylko mówisz o Jezusie. Kiedy czerpiesz tą naukę ze zwiastowania Filipa, kiedy był w Samarii, to jest powiedziane, że on im zwiastował kogo? Chrystusa. Jezus Chrystus na początku, Jezus Chrystus na końcu i Jezus Chrystus zawsze. To jest szczególne błogosławieństwo dla kaznodziei, a tym bardziej w tym dniu jak taki. Bracia i siostry, może cząstka tego, co chciałbym powiedzieć, mamy dzisiaj wśród nas z łaski Bożej również i gości. Należy się im ten czas, ale chciałbym krótko tak wspomnieć, kochani, o czymś, o czym my dobrze znamy. O czymś my jako ludzie, żyjąc na tej ziemi, wiecie, często to jest używane W języku potocznym pewne zwroty, pewne stwierdzenia, pewne wyrazy, one tak są w naszym słowniku. Kochani, i dzisiaj z łaski Bożej chciałbym powiedzieć i zwiastować Boże Narodzenie. Ktoś miał powiedzieć, bracie, ale jak to zrobić? Kochani, chciałbym dzisiaj w wasze serca z łaski Bożej, bo to, jak pastor zaznaczył, to nie jest coś, co otrzymujesz cyk i już masz, ale to, co nurtuje moje serce, to, co wnikam poprzez pryzmat Słowa Bożego i zgłębiam ten temat. Wiecie, czy dzisiaj byś się zgodził ze słowem, z dwoma wyrazami Boże Narodzenie? I pamiętam, był w moim życiu taki czas, miałem wtedy 22 lata i pamiętam, jak dziś na ścianie wisiał kalendarz. Popatrzyłem na niego, taki wąziutki, z wyrwanymi stronami w języku polskim i podszedłem do niego, popatrzyłem na tą datę, zapewne wiecie jaką, i czytam tak: Boże Narodzenie. Dwa słowa. Ale kochani, chciałbym, abyśmy z łaski Bożej dzisiaj nieco głębiej poszli, abyśmy się zastanowili i dali w swoich i sercach odpowiedź, czym dla mnie jest Boże Narodzenie. Wiecie, tam przeczytałem Boże Narodzenie, tak odszedłem, ale to, co wyczytałem, to, co przyjął moje umysł i co przeczytały moje oczy i co w swoim sercu miałem, to była tylko pustka. Dwa słowa. Wiecie, te słowa, one nie zrobiły swojej pracy w moim sercu. I to Boże Narodzenie to nie tylko ta czerwona kartka w kalendarzu z napisem. Ale kiedy patrzysz, wiecie, to tak zaczynam rozmyślać, czy Boże Narodzeniem jest słowo, czy jest Boże Narodzenie faktem. Dwie rzeczy. I pewnego razu rozmyślałem w swoim sercu, to był wieczór, tak nie korzystałem z żadnego słownika, nie korzystałem z leksykonu, z żadnych pomocy, z konkordancji usiadłem i zaczynam rozmyślać, tak wam mówię prosto, jak było. I wiecie, to się ciągnie na przeciągu paru tygodni. I to ono tak mnie nurtuje. Wczoraj, kiedy tak siedzieliśmy tutaj z braćmi z przodu i bracia zwiastowali cudne imię Jezusa Chrystusa, pamiątkę Jego narodzin. Kochani, a ja tak myślę sobie, zadałem to pytanie w swoim sercu. Wiecie, tak jak kiedyś Filip zapytał tego eunucha, królowej Kandaki, skarbnika, który wracał z Jerozolimy tą drogą pustyną i spotkał Filipa, a ten czyta proroka Izajasza, 53 rozdział. I wówczas Filip zadaje mu pytanie. Pamiętacie jakie? Czy rozumiesz, co czytasz? A ja siedzę wczoraj i tak z braćmi tutaj z przodu słucham, a Duch Święty pyta mnie, czy ty rozumiesz, co świętujesz?
Czy ty rozumiesz, kogo świętujesz? Czy ty rozumiesz, jaki to jest dzień? To nie tylko ten dzień, czy 7, czy 25, a może inni jeszcze inny dzień ustalą, kiedy Jezus Chrystus się narodził. Ale wiecie, w tych słowach jest pewna głębia. I oto parę dni temu, tak się zwierzę, zaszedłem do domu, byłem w domu, podszedłem do Damiana pokoju, tak patrzę, siedzi w internecie i ogląda. No, dobra jest kontrola ojcowska, amen? Trzeba kontrolować. No i ogląda. Ale patrzę, coś tam jest o ewolucji, coś tam jest o Bogu. Oj, myślę, to dobry czas. I tak usiadłem i sobie się przysiadłem i słucham. I wiecie, w pewnym momencie moje serce aż zadrżało. I wiecie, ja tego nie oczekiwałem i nie spodziewałem, a wiem, że to Duch Święty dał. I tam się mówi o Bożym Narodzeniu. I myślę sobie, wiecie, 10 punktów opracowałem, czym jest z łaski Bożej. Kiedy siedziałem, wziąłem długopis i tylko pisałem. Ale tam na Boże Narodzenie popatrzono inaczej. Wiecie, to są dwa słowa, amen? I 14 liter. Ale ktoś umiejętnie, manipulując tymi literami, ułożył jeszcze 20, ponad 20 parę wyrazów. I mówi, ale z tych liter 4 wyrazów nie da się ułożyć. I pomyślałem sobie, Boże, ja bym życie przeżył i do takiego wniosku bym nie doszedł, bo mój umysł tego nie ogarnia. Ja myślałem o czym innym. Wiecie, czym jest Boże Narodzenie? Ludzie wciąż pragną zgłębić tą tematykę. Oni wciąż dociekają. Kochani, pozwólcie, że o paru rzeczach. To pytanie kieruję do każdego, kto jest na tym miejscu. I do młodzieży, i do dzieci. Kto może odpowiedzieć i chce odpowiedzieć w swoim sercu, czym dla mnie dzisiaj jest Boże Narodzenie? Czym osobiście? Jeśli słuchasz tego słowa ze zrozumieniem. I wiecie, kochani, popatrzyłem na pierwszą rzecz. Popatrzę na was, na braci starszych na wiek. I myślę sobie tak, chronologicznie, z łaski Bożej jesteśmy po nowym roku. Następny rok z łaski Bożej nie wiemy, co przyniesie, co Pan Bóg da, ale wierzymy i ufamy Panu, że On kieruje naszymi drogami, naszymi ścieżkami, prostuje. Tak mówi Słowo Boże. I kochani, ten nowy rok, kochani, to jest coś szczególnego. To jest coś, co Pan Bóg ci daje. I kiedy popatrzymy na ten Boże Narodzenie chronologiczne, to jest kolejne, prawda? To jest następne. I wielu braci, wielu sióstr, może od 60 lat, może więcej, ja już 28 rok obchodzę tak po chrześcijańsku. Tak jak dziecko Boże i tak jak Pan Bóg pragnie, to Boże Narodzenie.
A więc następne, pierwsza rzecz. Boże Narodzenie jest tym czasem, który Pan Bóg ci daje. I kochani, idąc dalej. Wiecie, Boże Narodzenie to jest również urzeczywistnieniem Bożej łaski. Biblia mówi, Ewangelia pierwszego Jana jest powiedziane, że zakon został nadany przez kogo? Przez Mojżesza. A łaska stała się przez kogo? I prawda, dziękuję bracie, przez Jezusa Chrystusa. A więc Boże Narodzenie dla nas, kochanie, jest objawieniem Bożej, ucieleśnionej, rzeczywistej, realnej, prawdziwej łaski Bożej w osobie Jezusa Chrystusa. I jak tu grupa nam pięknie śpiewała, deszcz taja prawda, deszcz wina je. To jest Jezus Chrystus, to jest osoba, to jest realia, ktoś to był, kto jest i kto pozostanie ten sam. Kochani, następna rzecz. Boże Narodzenie jest pamiątką. Ponad 2000 lat temu w Betlejem, kochani, urodził się ktoś. Wiecie, Betlejem to jest szczególnie miejsce. Wiecie, co to znaczy Betlejem? Amen. To jest dom chleba. To była szczególna miejscowość. Tam się wypełniły prorockie pisma odnośnie Jezusa Chrystusa. I kochani, w tym Betlejemie przyszedł ktoś, który powiada, ja jestem prawdziwym chlebem, który co? Zstąpił z nieba. I ten chleb nasyci twoją duszę. Ten chleb ubłogosławi twoje życie. To jest Jezus Chrystus. I kochani, następna rzecz. Wiecie, kiedy tak myślę o tej pamiątce, Biblia nam mówi takie szczególne wersety, że pamięć o sprawiedliwym jest jaka? Błogosławiona. Niektórzy twierdzą, no bracie, a po cóż to święta? Kochani, werset, który chciałbym przytoczyć, bo może i zapomnę, taka jest ludzka pamięć, i którym chciałbym się podzielić, tylko jeden. 45 psalm, 18, ostatni werset. Kiedy jesteśmy, mówimy o pamiątce Bożego Narodzenia. I wiecie, Pan Bóg powiada tak w swoim słowie. Upamiętnię imię Twoje przez wszystkie pokolenia, dlatego ludy wysławiać Cię będą po wieki wieczne. Pan Bóg powiedział, że upamiętni imię swojego Syna, dlatego, że On jest święty, dlatego, że On jest Bogiem, dlatego, że On jest sprawiedliwy. I wiecie, kiedy tak patrzę na Jego sprawiedliwość, kiedy wielu ludzi widziało w Nim człowieka sprawiedliwego, pamięć o sprawiedliwym jest błogosławiona. Warto jest mówić, warto jest świętować, warto jest błogosławić Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kochani, Boże Narodzenie jest również wypełnieniem pism prorockich. Amen.
Kochani, czy pamiętacie, jakie pierwsze proroctwo Pan Bóg dał odnośnie Jezusa Chrystusa? Amen. To jest pierwszy rozdział, pierwsza księga Mojżeszowa, pierwszy rozdział 3:15. Jest tam takie cudowne słowo powiedziane. Jest tam słowo powiedziane o niewieście, o jej potomstwie, które zdepcze głowę węża, a ono ugryzie go w piętę. I to zaczęło się dziać. To 2000 lat to proroctwo. Pan Bóg, który czuwa nad wypełnieniem swojego słowa, jak Jeremiasz kiedyś widział tą gałązkę drzewa migdałowego. To zaczęło się dziać. Dziś pastor czytał Izajasza, 7 rozdział. Oto pocznie panna i porodzi syna i nada mu imię Immanuel, co zwie się Bóg z nami. Oto sam Pan da znak, Biblia mówi. Ten znak przyszedł na ziemię i tym znakiem jest Jezus Chrystus, o którym Symeon zwiastował i prorokował, któremu będą się sprzeciwiać, a który jest tak wielkim błogosławieństwem dla ludzkości. Kochani, następna rzecz, o której chciałbym się wspomnieć dzisiaj, o Bożym Narodzeniu jako o dobrej nowinie. Nie wiem, jaka nowina cię buduje. Wiecie, Biblia mówi, że dobra nowina krzepi kości. Ale kiedy mówisz i słyszysz Ewangelię i ona przenika twoje serce, ona wnika do głębi twojego wnętrza, wtedy buduje się co? Twoje wnętrze i twój duch. Jesteś napełniony, jesteś ubłogosławiony, przeżywasz ty i ja Bożą obecność. A więc Boże Narodzenie, kochani, jest również tą rzeczą, o której dzisiaj mówię. A dla dzieci, ktoś może powiedzieć, no czas świąteczny, wczoraj siostra wspominała o prezentach. Nie wiem, czemu tak się utarło w tradycji naszej, nie naszej, nie wnikam w to, ale tak jest. Najwspanialszym darem, jakim otrzymała ludzkość dla ziemi, to jest kto? Jezus Chrystus. Dar, który zstąpił z nieba. Ten, który błogosławia twoje i moje życie, jak już powiedziałem. Kochani, dla nas, kiedy jesteśmy dzisiaj zgromadzeni, to Boże Narodzenie jest również tym czasem poświęconym Bogu. To jest nabożeństwo, to jest społeczność, to jest nasza obecność na tym miejscu i chwała Bogu za to. <clears throat> Kochani, i dobra nowina przejawia się w tym, to co powiedzieli aniołowie, że dzisiaj narodził się wam kto? Król. Dziś narodził się Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. To jest dobra nowina dla całej ludzkości, ile będzie nam dane żyć na tej ziemi i dla wszystkich przyszłych pokoleń. Kochani, cóż jeszcze chciałbym dzisiaj powiedzieć?
Wiecie, działo się coś szczególnego, kiedy Pan Jezus przyszedł. To Boże Narodzenie, jak ktoś powiedział pięknie, to sam Bóg nawiedził ziemię. Sam Jezus Chrystus, jako Bóg, przyszedł w ciele człowieka. I pewnego razu tak się zastanawiałem i myślę, Panie, a dlaczego Ty nie przyszedłeś w jakiejś innej formie, ale Ty miałeś rodowód, Ty, te pokolenia, które przyszły, Ty miałeś praojców, Ty miałeś tą ziemską matkę. Dlaczego przyszedłeś na tą ziemię jako niemowlę? I wiecie, długo nie trzeba było czekać na odpowiedź. Biblia nam mówi, takie wspaniałe słowo w liście do Hebrajczyków, gdzie jest powiedziane, że my nie mamy arcykapłana, który nam nie mógłby współczuć w naszych co? Słabościach. Nie mamy arcykapłana, ale mamy doświadczonego we wszystkim za wyjątkiem czego? Grzechu. Wiecie, to mówi nam o jednej rzeczy, że Jezus Chrystus jest w stanie zrozumieć każdego. I takie dzieciątko, te, które brał w swoje ramiona i błogosławił. I takiego młodzieńca w XII wieku, w XII roku życia, kiedy był w świątyni. On może błogosławić ciebie jako dorosłą osobę i błogosławi. On błogosławi i starca, i wdowy, i sieroty. Tak jest nam Pan. Chwała Mu za to. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Ani Boże Narodzenie nam pokazuje, jak daleko Pan Bóg jest w stanie posunąć się i posunął, aby zbawić ciebie i mnie. Jest to szczególny czas błogosławiony. Ktoś miał powiedzieć, bracie, ale ja z tym słowem Boże Narodzenie to się nie zgadzam. I kiedy tak wnikniesz głęboko i zastanowisz się, to pomyślisz tak, no jak to tak, Bóg się narodził? Przecież preegzystencja jest takie słowo w języku polskim. Ono mówi jako o Bogu wszechczasów, o Bogu, który był, o Bogu, który jest i Bogu, który pozostanie. To o Jezusie jest powiedziane, że On wczoraj, dzisiaj i na wieki jaki? Ten sam. Jest Bóg wieczny. Kochani, i kiedy muzułmanie ponad połowę świata podbili, oni weszli do chrześcijańskich świątyń i oni napisali napis taki szczególny. Bóg nigdy się nie rodzi. Bóg nigdy się nie zrodził i nikt Boga nie zrodzi. Oni swoje wprowadzili, swoje napisali. Ale kochani, Jezus Chrystus przyszedł. Ten czas się wypełnił. Te dni się wypełniły. Ten rok przyszedł. Wiecie, to Jezus Chrystus podzielił erę na dwie części. Wiecie jakie? Do narodzenia Jezusa Chrystusa i po narodzeniu Jezusa Chrystusa. To jest taki czas. Kochani, Dlatego też zastanów się, bracie i siostro, czym dla ciebie jest Boże Narodzenie. Pięknie brzmi to, co wczoraj pastor przeczytał z Ewangelii Świętego Mateusza, a z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. I znamy dalszą historię. Bracia i siostry, chcę w wasze serca pozostawić jeszcze jeden króciutki wiersz. Ktoś może powiedzieć, bracie, po 50 to ty się robisz sentymentalny. No, wiecie, starość ma swoje prawa, jakby nie było. I tego przed tym nie ujdziemy i nie unikniemy, jeśli Pan Bóg da tą laskę. I chcę podzielić się takim króciutkim wierszem, żebyśmy zobaczyli i zrozumieli pewien sens tego, co chcę dzisiaj przekazać. I wiecie, to będzie motto końcowe tego, co chcę powiedzieć. Z łaski Bożej. Posłuchajcie. Gdyby napełnić ocean atramentem, gdyby pergaminem przykryć niebiosa, gdyby każde źdźbło trawy piórem się stało, a każdy człowiek wziął się do pisania, opisując miłość Boga. Ocean wnet byłby pusty, a pergamin, choć pokrywał firmament, okazałby się zbyt mały. I nie pytam was, kochani, czy to się wam podoba, czy nie. To jest kwestia indywidualnego odbioru. Może ktoś powiedzieć, bracie, to może i nie miejsce na czas, aby takie wiersze czytać. Ale chcę wam powiedzieć o okolicznościach tego wiersza, gdzie został napisany, przez kogo został napisany i w którym roku. Kochani, mnie to zaszokowało. Ja czytałem dziesiątki razy ten wiersz. Pozostało mi to z języka polskiego, kiedy szlifowaliśmy fraszki, treny Jana Kochanowskiego. I myślę, Panie, jakie przesłanie jest z tego wiersza. Opisując miłość Boga, bracia i siostry, gdyby to ode mnie zależało i gdybym miał ten przywilej opisać miłości Bożej, to powiedziałbym tylko dwa słowa. Jakie? Jezus Chrystus. To jest przesłanie Bożego Narodzenia. To jest objawiona miłość w Jezusie Chrystusie. Czy przyjąłeś, czy skorzystałeś. I wiecie, ten wiersz, on nie został napisany tak, jak ja go teraz przepisałem na karteczkę i z niej czytam. Ale on został wyryty na ścianie jednego z budynków. To był 1917 rok. Dawno, dawno temu. I wiecie, nikt nie wie, kto go napisał. Ale budynek, na którym został napisany, to był szpital psychiatryczny. I pomyślałem sobie, Panie, jeśli w takim środowisku są ludzie, którzy tak potrafią napisać, Panie, którzy potrafią tak wyrazić Twoją miłość, tę głębię Twojego błogosławieństwa, które masz dla nas ludzi. Panie, jak ubogie jest moje słownictwo. Panie, ja jestem nikim.
Jeśli taki ktoś znalazł się i potrafi wyrazić, ująć to słowo, myślę, to nie było tylko słowa, bo kiedy zrozumiesz, wiecie, gdyby to jest założenie, to jest przypuszczenie. I atramentu by było za mało, może by tego nie było. A my tutaj stajemy na to miejsce i z łaski Bożej jakoś chcemy to przekazać. Może tak często nieumiejętnie, może tam często nam brakuje słów i pamięci, ale mówisz o Jezusie, zwiastujesz o Jezusie i to jest najwyższe błogosławieństwo dla ciebie i dla mnie. To miłość Jezusa Chrystusa jest przesłaniem Bożego Narodzenia. Niech was wszystkich Pan błogosławi. Amen.